Siema, witam serdecznie w kolejnym odcinku, jak widzicie, już w nowym studio. <laughs> No nie, nie studio. Nowa szopka rozbudowana, co mieliście okazję oglądnąć w ostatnim moim filmie. Tak, mam teraz dużo miejsca, choć jeszcze nie jest skończone. Tutaj, słuchajcie, jeszcze widzicie, parę gratów tutaj za mną stoi, ale no tutaj może Wam pokażę. Ci, co nie widzieli, mam szopkę rozszerzoną. Tu mam duży stół do właśnie takich różnych dłubanin, wykonywania moich projektów. Tutaj, jak widzicie, podstawowe narzędzia. Skupmy się na tym, co mamy dzisiaj do zrobienia. Jak po tytule mogliście widzieć, dzisiaj instalujemy sobie przerzutki w piaście, znaczy one już tam są. <laughs> Montujemy koło z piastą Alfine 8, to są przerzutki w piaście. Jak sama nazwa wskazuje, ośmiobiegowa. Mam tu wszystkie podzespoły. Zapomniałem oczywiście o <laughs> najważniejszej rzeczy, czyli samej piaście. Słuchajcie, piastę kupowałem osobno. Co znaczy osobno? Znaczy, no, sama piasta osobno, obręcz też sobie kupiłem, jest to taka obręcz, jak możecie zobaczyć. No, tutaj Wam pokażę do tej kamery może. Swiss, coś tam dedykowana do rowerów elektrycznych, wzmocniona. Za samą piastę zapłaciłem 800 chyba 90 zł. Golas, totalny golas, czyli bez żadnego osprzętu dodatkowego, za chwilę do tego dojdziemy. Obręcz stówka chyba. No i zaszprychowanie 70 zł. Oczywiście dałem do zaszprychowania profesjonalnego, bo nigdy tego nie robiłem generalnie, a sam nie chcę w tym się na razie bawić. Kiedyś oczywiście przyjdzie ten etap, że będę to robił sam, ale mam za dużo teraz na głowie, żeby po prostu jeszcze się to rozkminiać. Także zaszprychowałem sobie nowiutką piastę, właśnie Alfine 8 w to oto kółeczko. Na razie postawię to z boku. Co jeszcze potrzebujemy, słuchajcie? Oczywiście możecie kupić w zestawach, ale powiem Wam, że ciężko znaleźć cały zestaw gotowy, czyli piasta na przykład z kołem. Do tego musi być manetka, dedykowana oczywiście manetka. Można też ponoć skorzystać z manetek z Nexusa, z tych poprzednich piast biegowych, poprzednie modele piast biegowych. Tak jak mówię, manetka z linką. Do tego dochodzi oczywiście zębatka tylna. I co dziwniejsze, możecie kupić na przykład całą zębatkę, ale już bez tego pierścienia, który tam ponoć jest. I tu jeszcze musicie dokupić taki set. Jest to Shimano Small Set Parts do Alfine właśnie 8, do SM S7 7008, coś takiego o. I co my tu mamy? My tutaj mamy, słuchajcie, cały osprzęt, żeby to wszystko, te kółeczko, słuchajcie, zainstalować w rowerze. Czyli tu jest taka główna osłona, gdzie zakładacie cięgno linki.
No i całe te akcesoria, do których później przejdziemy, jak będziemy zakładać, czyli nakrętki, dystanse, podkładki i pierścienie mocujące. I do tego jeszcze, słuchajcie, jako że mój rower Cube ma mocowanie koła od dołu, czyli widełki wkładacie od dołu, a nie wzdłużne, czyli po prostu wsuwacie sobie z tyłu. Zakupiłem dodatkowo napinacz łańcucha. Już nie pamiętam, ile kosztował, teraz szczerze powiedziawszy. I mocuje się go w standardowe mocowanie przerzutki, o coś takiego. Widzicie tutaj i po prostu to jest silna sprężyna, która Wam tylko napina łańcuch, nie? Można się tam pobawić z łańcuchem, tam wiecie, jakoś go tam inaczej napiąć, kombinacjami amerykańskimi, ale po co, jeżeli są napinacze do tego dedykowane. Jeżeli mówię, jeżeli macie mocowanie koła wzdłużne, to możecie dobrać na tyle łańcuch długi, żeby wsadzacie po prostu w te widełki i sobie kołem naciągacie do tyłu. No, ja niestety mam pionowe, więc zastosuję napinacz łańcucha. Do tego jeszcze warto, słuchajcie, jeżeli ktoś nie czuje się zbyt dobrze mechanicznie, nie kuma co i jak, bo na przykład ktoś tam troszeczkę rozbiera te rowery, tak jak ja, dla mnie to wszystko jest logiczne. Oczywiście będę też się posiłkował tym, bo może mnie coś tam zagiąć, na przykład kalibracja, bo tam się kalibruje się manetkę z piastą, ale to już jest oddzielny temat, zaraz do tego dojdziemy zresztą. Jest takie coś, to się nazywa podręcznik sprzedawcy, nie wiem, głupia nazwa troszeczkę. I to jest cała instrukcja, słuchajcie, jak instalować, jak kalibrować, słuchajcie, wszystko, wykaz narzędzi, jaki jest potrzebny. No warto to mieć, słuchajcie, i to jest do ściągnięcia ze strony Shimano, jak i również na mojej stronie marcinmarcin.pl też znajdziecie w dziale download. Ten oto podręcznik w PDF-ie możecie sobie ściągnąć, jak ktoś chce i nie wie, jak się instalować, nie wie, jak to instalować. Jest to instrukcja do Alfine 8 i Alfine 11. Także no dobra, by nie gadać zbyt długo, słuchajcie, przejdźmy do montażu. Zanim przejdziemy do montażu, to jeszcze Wam powiem, że zaczniemy ten montaż troszeczkę od dupy strony, że tak powiem. Oczywiście najpierw sobie kółeczko zagumuję, że tak powiem, <laughs> czyli oponę założę na te koło, bo jest bez, ściągnę stamtąd, przełożę tutaj, a potem zaczniemy od manetki. Zaczniemy od manetki, a z czego, dlaczego od manetki? Zaraz się dowiecie. Teraz kółeczko.
No i dobra, kółeczko zagumione, że tak powiem. Jesteśmy gotowi do montażu. I teraz, jak mówię, zaczniemy od dupy strony. A o co chodzi? Już mówię. A Jezus. No wszystko jest obliczone, spokojnie. Zaczniemy montaż od manetki. A dlaczego od manetki, to już Wam pokazuję. Musimy wsadzić silniczek Bafanga, jak wiecie, bo będzie to Alfine na Bafangu. Muszę go tu oto wsunąć. O, starą przerzutkę, którą muszę zdjąć. Idzie tutaj linka, prawda? Ona idzie tutaj, tu i idzie pod silnikiem. No i teraz jakbym wkręcił to wszystko, to by był niezły ambaras. Musiałbym wszystko znowu ściągać i poprawiać. Także najpierw zacznę od manetki. Ją sobie zamocuję, to już będę miał z głowy i wtedy dopiero przeciągniemy tutaj. Zobaczcie, to jest linka, która idzie z manetki przerzutki, z tej starej. I jak widzicie, ona tu idzie i wychodzi tam z drugiej strony. No też jest bez pancerza, słuchajcie. I dopiero kawałek pancerza jest tu od manetki. Od tej manetki jest kawałek pancerza. A tu można zobaczyć. Tu jest manetka i ona sobie wchodzi elegancko tu, nie? To można wyciągnąć w ogóle, o, bo tak będziemy wyciągać. I wychodzi tam. I ja bym chciał zostawić taką samą ciągłość. Czyli też bym puścił wewnętrznie, żeby to, wiecie, miało ręce i nogi. Ale to nawet nie chodzi o estetykę, tylko chodzi o zamontowanie, słuchajcie, tego czujnika zmiany przełożeń, bo dla mnie to jest bardzo istotna sprawa i muszę go zainstalować gdzieś. A gdzie? To chyba go zainstaluję tutaj. W tym oto miejscu, bo wtedy to by weszło sobie tu elegancko. Może drugą stroną, bo tamta była dedykowana do tamtej strony. O tu. I to bym wsunął jako... O, tak, idealnie, słuchajcie. Zobaczcie, tak to będzie wyglądało. Nawet fajnie, gustownie. I wszystko będzie działać. Tylko muszę dobrze przemyśleć sprawę, żeby czegoś nie spierniczyć. Dobra, no i sam wpierw idę tu odepnę klamką manetkę. I okej. Mamy coś takiego. Dobra, wyciągnę ją. Teraz musiałbym zrobić dokładnie coś takiego samego. Dobra, jest. Wyszła. I teraz tak. Tu mam od manetki, czyli stąd muszę ściągnąć, słuchajcie. To wkładam tu, żeby mi się wszystko ładnie zgadzało. Wyjdziesz? Musisz wyjść.
O, wyszła. Dobra, na razie tak. Idziemy zamontować na manetkę, na kierownicę. Tak trzeba założyć, bo są cyferki 1, 2 do 8, czyli tak musi być. O. Musimy wepchnąć to tu. O. I to musi nam wyleźć tu. O, patrzcie jak elegancko. Musimy uważać, żeby nie rozczapierzyć, kurde, końcówki, bo będzie problem. O, tak. Teraz obstawiamy kółeczko. No i sam wpierw oczywiście założę tarczę, bo bez tarczy nie nada. Jest tutaj center lock, po prostu się wkłada i centralną śrubą się przykręca. Macie taki kluczyk do center locka, po prostu ja już się poluzowałem. O, cyk, pyk. Mamy tarczkę ze starego. Bierzemy sobie Alfine, wkładamy, cyk, pasi. Nakręteczka, która została na kluczu. O. Teraz tylko dokręcamy i wystarczy. Teraz musimy obsadzić zębatki i całe te mocowanie na linkę, prawda? Więc zapraszam na stół i robimy. Musimy zamocować zębatkę. Jest tu zębateczka 20T, czyli 20 zębów. No i co? Montaż jest bardzo prosty, słuchajcie. Tu są takie wycięcia, które pasują idealnie tutaj. Zobaczcie, o. Tak nic nie ma. I on w pewnym momencie wpada, widzicie? O, i już się zaczyna coś tam dziać. Teraz przyblokowujemy to takim pierścionkiem tu przeciętym. On jest przecięty w pewnym miejscu. O! Wlazło, wlazło. Patrzcie, jak elegancko. Teraz jest taka przykrywka, którą się montuje tu. O. I sobie siedzi i już mamy działającą, prawda? Teraz montujemy przyłącze, czyli o takie coś musimy zamontować tu. Teraz tak, muszę się posiłkować instrukcją, bo niestety nie robiłem tego nigdy, więc to jest ponoć stosunkowo proste. I teraz tak, co nam każą? Obróć kółko przyłącza kasety w kierunku wskazywanym strzałką w celu dopasowania czerwonych znaków na kółku i wsporniku. O, trzeba tak obracać, widzicie, tu są takie kółka, o. Tutaj też są takie znaki, o. Widzicie, są, jest tutaj jeden czerwony, a z drugiej strony jest drugi. Czyli jak mamy tu i tu i to, to trzeba zrobić to o, tak, zobaczcie. Widzicie? Wszystkie znaki się pokrywają, czerwone. Krok dalej. Teraz trzeba założyć to.
Tu jak widzicie jest znak żółty. Należy dopasować żółty znak do żółtego znaku na kółku przyłącza kasety, a następnie obrócić pierścień mocujący przyłącze kasety o 45 stopni w prawo. Czyli tu o jest dopasowany no mniej więcej. Cyk i już. I to wszystko. No i dobrze. Pozostaje tylko założyć teraz koło do roweru. Zakładamy. I teraz słuchajcie, tutaj są takie podkładeczki, bo ośka jest zbyt mała. Tam ośka chyba jest, nie wiem, ósemka, czy nie wiem, no mniejsza w przypadku od tych haków, co jest w ramie. Także to lata, słuchajcie, teraz on na wszystkie strony. I to są takie chyba nakrętki, znaczy podkładki stabilizujące. Zielona i niebieska. Niebieska idzie na prawą stronę, czyli zielona idzie z tej strony. Jak możecie zobaczyć, o, nie zobaczycie, może zobaczycie, może nie. Zobaczcie, nie jest to centrycznie, dlatego ta idzie na tą stronę, to chyba zależy, wszystko zależy od, o, tak wsadzimy. Słuchajcie, od ułożenia. Może z tej strony teraz. Chyba o to chodzi, żeby to było w odpowiednim miejscu. No tak mi się wydaje. No i dobra, no i kręcimy teraz. Mamy takie fajne, gustowne nakręteczki. Skręcimy sobie elegancko. Co to jest za klucz? Pewnie jakaś piętnastka, jak znam życie. Tak jak myślałem, no piętnastka. Dokręcę mocniej, oczywiście później, jak rower będzie stał już na kołach. Miód malina. Ok, mam wszystko już, słuchajcie, na stole. Już wszystko ładnie spiąłem. Jak widzicie, rowerek już teraz równo stoi, bo już tam wszystko spiąłem manetkę. I teraz co? I teraz musimy zrobić, zainstalować czujnik. Czujnik, czujnik, czujnik. A jak go zamocować? Już Wam pokazywałem wcześniej, ale pokażę jeszcze raz. Tutaj wychodzi ta linka. I ten oto czujniczek, bo warto go mieć, zastosuję tutaj sobie o tak. Ustabilizujemy to oczywiście opaskami, więc mogę już go w sumie tutaj włożyć i wkładamy go od tej strony. Teraz tu. Kurde, żeby go tam dobrze włożyć. Kurde, o, raz. O, widzicie? Elegancko włożę, napinamy i jest miód malina. Tak właśnie to będzie wyglądało. I teraz to muszę skrócić. A żeby skrócić, wiedzieć ile skrócić, to muszę w to łoże tutaj muszę wsadzić tak jak ma być. O. No i co? I teraz po prostu muszę tu oznaczyć. Tutaj za dużo błędu to nie ma, nie? Myślę, że gdzieś o tu i będzie git. O, dobra, jest oznaczone.
Ok. Powinno pasować. Teraz to. O, cyk. Pasuje, pasuje jak ulał. Teraz tu, żeby trafić, kurde. A, tuż to. Tu nam ładnie wyszło. Pociągamy ładnie. O. Tu ładnie wlizło. I teraz tu. I teraz tak, to wkładamy tu. A. Elegancko. A teraz dalej to nie wiem, muszę zobaczyć na ściągę. Dobra, teraz tak, jak to zamocować? Słuchajcie. Chodzi tu jaką odległość, czy może niżej jeszcze, o, jaką odległość. Musimy to tak wymierzyć, słuchajcie, sprytnie. Manetkę tam trzeba nastawić na czwarty bieg, tam na manetce. I teraz tak, tu są takie kropki, jakbyście mogli, czekajcie, o, pokażę, o. Ja sobie wezmę jeszcze markera i będę mniej więcej wiedział, jak to ustawić, to sobie zaznaczę. Wstępnie, o widzicie, tutaj jest taka żółta kropka, widzicie? Tu. I o, i tu jest też następna żółta kropka, nie? I w pozycji, jak ta manetka jest nastawiona na czwarty bieg, to one muszą się zbiec równo. Ale żeby to zrobić, teraz ja sobie tak, o, przyciągnę tym. O, i mniej więcej, kurde, spadło mi z tego łoża. Zaraz Wam pokażę dokładnie, o co chodzi. O tak. Mniej więcej jest równo i teraz tak. O, tyle. Po prostu sobie tak naciągnąłem palcami, już nie, może nie było widać, że tu zaznaczyłem sobie na tych znakach. O, żółtych. A tu, o teraz widać. Przychodziła mi linka i sobie zaznaczyłem znak. Gdzieś tutaj jest, gdzie ona ma być po prostu ciachnięta, nie? Jest tu taki mały znaczek, o, widzicie? Taki czarny tutaj i teraz tutaj sobie przymocuję. Po prostu, Jezu, bo mi spadniesz. To sobie wyciągnę na razie, żebym miał tu łatwiej. O! Gdzie tu miałeś zaznaczone, Marcel? Tu jest zaznaczone, dobra. O, tu. Tak mniej więcej. Skręcę tak porządnie. Sprawdźmy, czy pasuje. Wkładamy sobie w tą uzdę. Czekajcie. Cyk. O, widzicie? Na czwartym biegu te są. Trzeba je zrównać, żeby teraz były.
O, jeszcze. No, prawie. Dobra, mamy to, patrzcie. Lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery. Powinno być równo, jest? Jak w dupę strzelił. Dobra, tak zostaje, także wszystko już zamontowane. Pozostaje założyć tylko teraz, słuchajcie, silnik, znaczy Bafanga. Wszystko pospinać, założyć łańcuch i zobaczymy, jak to chodzi. Zrobię to już poza odcinkiem, bo już wiele razy zakładałem, to widzieliście, jak to jest. A jak chcecie zobaczyć, jak się zakłada taki silnik, to odsyłam Was do tutaj, o tego, tutaj filmika. Zobaczycie sobie, jak to się zakłada, a ja zrobię to w przyspieszonym tempie i widzimy się za chwilę. O nie, sorry, zapomniałem. Zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy. Zapomniałem, kurde, o napinaczu. Tak jest, o napinacz, który musi tutaj być, więc sobie go założymy. To być inaczej nie może być niż tylko... Tak, dobra, idę po klucze. <laughs> Gdzie te klucze? O Boże, tu jest. Dobra, no załóżmy sobie tu. O. Cyk, fuch. Wszystko ładnie pasuje, patrzcie. O. Dokręcimy tylko z odpowiednią siłą. Marcin ma niuty w ręce. O, i wystarczy. Silna sprężyna, słuchajcie, nic tutaj nam nie rozpierdzieli. Dobra, tylko będzie trzeba długość łańcucha, ale to za chwilę, jak rower stanie już na środku. Ale mówię, muszę zamontować silnik i widzimy się już praktycznie na finiszu. No i finito. Finito, słuchajcie, zobaczcie, tak to oficjalnie wygląda. Chodzi do góry nogami. Już to wszystko śmiga. No zmiana, słuchajcie, przełożeń jest bezgłośna. Tylko słuchajcie, kliknięcie manetki. Pyk. Widzicie? Nawet tego nie widać za bardzo. Będzie to widać dopiero podczas jazdy wyjdzie. Widzicie tylko pracę tej <laughs> tutaj. No z tego nie jestem <laughs> zadowolony z tej linki, ale dobra, zresztą zostawię. Jak widzicie, napinacz elegancko. Słuchajcie, łańcuch. Łańcuch musiałem skrócić tylko dwa ogniwa i jest po prostu przewyśmienicie. To jest bardzo silna, słuchajcie, o Jezus, przepraszam, bardzo silna sprężyna. Także jest elegancko. Ale patrzcie na znaki, bo te znaki są teraz na czwartym biegu, one muszą się pokrywać, jak jest czwarty bieg. Zrzucę sobie teraz na ósmy, siódmy, szósty, piąty, czwarty. No, jest idealnie. No, zobaczmy, jak to jedzie.
Oczywiście powiem Wam, że nawet nie czuć w pedałach jakieś tąpnięcia albo coś. O, że delikatnie tak, ale to już jest ósmy bieg, siódmy, szósty, piąty, czwarty, trzeci, drugi i no i pierwszy. Elegancko. Wszystko się musi rozchodzić. Miód malina, nieśmigana. Teraz tylko zostało to wszystko przetestować, a przetestujemy sobie to już w przyszłym tygodniu. No to słuchajcie, robotę uważam za zakończoną. Zobaczcie, jak to fajnie, pięknie, super wygląda. Już nie ma tej obrzydliwej przerzutki. <laughs> To mi się tylko, kurde, nie podoba, muszę to z tym zrobić. Ale to jakoś coś ogarnę z tym jeszcze. A, mniejsza o to. No, także tak wygląda, prezentuje się Alfine 8 w rowerku. No, przetestujemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zapomniałem Wam powiedzieć, że ja mam zębatkę założoną z tyłu tutaj tą dwudziestkę. Jest to dwudziestka, T20 i do tego jest dedykowany od, żeby Was nie skłamać, Was pokażę. Tu jest taka fajna tabelka, widzicie, wersja ośmiorzędowa. Ja mam dwudziestkę, tą mam dwudziestkę CS 550 i jak widzicie te iksiki, ona współgra elegancko z tarczami 42 do 42T. Ja mam założoną 44, standardową swoją, także będzie w sam raz. No, sam jestem ciekaw tych testów. No, powiem Wam, że to było moje marzenie, mieć właśnie przerzutkę w piaście. Długo z tym zwlekałem, bo dosłownie parę lat. I zawsze mówiłem, że to takie drogie, kurcze, różne opinie się czytało. I wiecie co? Dużo lepiej mi się żyje, jeżeli nie słucham żadnych opinii. Oczywiście czytam różne rzeczy, pobieram tam jakieś informacje, czy to z internetu, głównie z internetu, bo telewizji nie oglądam w ogóle. Czasem coś tam przeczytam w jakiejś prasie ewentualnie, ale oczywiście technicznej prasie, nie mówię tam jakiś kurierze albo głosie, tam pierdol to nie czytam. Ale generalnie powiem Wam, że mnie nie obchodzi, co kto mówi na forach gdzieś tam, wiecie, wyczytał, że to nie działa, tamto nie działa. Dużo opinii jest takie, że nie działa coś tego. Nie, mnie to nie obchodzi, ja to sam muszę sprawdzić. Ja już się odporniłem na takie coś. Nawet powiem Wam, że jak mój kolega coś testuje, nie obchodzi mnie to, ja muszę sam przetestować. Każdy ma inne podejście do, że tak powiem, jakiejś awarii albo coś, uważania czegoś, że coś jest awaryjne. Na przykład powiem Wam na swoim przykładzie. Ja kupiłem od gościa samochód, który stwierdził, że jest strasznie awaryjny, co chwilę coś tam wymieniał, coś się chwila, co chwila awaria, nie? Załóżmy, co jest awarią, tak? Gość wymieniał klocki. Czy to jest awaria? Dla mnie nie.
Gość wymienia amory, bo mu siadło. Czy to jest awaria? Nie. Przebił oponę. Awaria? Nie. To są części eksploatacyjne. Dla mnie dużo rzeczy nie jest awaryjnych, po prostu ja podchodzę do tego inaczej. No, mam takie inne podejście do życia. Bardzo rzadko coś uważam za... Bardzo rzadko, no, coś grubego musiało się stać, żeby naprawdę uważać coś za awarię, nie? Jeżeli tam jakaś dętka pęknie, czy na przykład w rowerze przerzutka się wygnie, czy nie wiem, łańcuch się zerwie, nie wiem, połamie manetkę, cokolwiek, no pedał odpadnie. Dla mnie to nie są jakieś tam awarie, to są po prostu usterki, o, bo tak bym określił. To są dla mnie usterki, które łatwo sobie, w łatwy sposób można sobie poradzić i naprawić. Tak samo z tą piastą, no ludzie twierdzą, że się, tak wiecie, niektórzy już w komentarzach tam pisali, że zmieli. Momentalnie silnik ten zmieli tą przekładnię. A widzicie, ja znam na przykład ludzi, którzy po 5000 przejeżdżają właśnie Bafangiem 750. Oczywiście też nie to, że się wzoruję na nich, bo mnie to nie obchodzi. Na przykład ja sam to przetestuję, czy to tyle wytrzyma, ale głównie chodzi o to, że wiecie, te opinie w internecie najwięcej mają do powiedzenia ci, co nigdy nie używali takiego sprzętu, a tylko widzieli. Albo po prostu ich nie stać, nie wiem, czy to ze zgryzoty, że mi go nie stać, on nie kupi, to dowalę do pieca, wiecie, kurczę, no nie opłaca się, zerwie się, połamie się, zmieli się. Wiecie co? Dla mnie to działa jak węgiel na piec. Im więcej takich hejtowych rzeczy, tym bardziej rozpala to moją wyobraźnię i chęć, żeby zrobić coś, co inni mówią, że się nie da. Nierzadko właśnie się mówi, że
Jeżeli czegoś nie da się zrobić, przyprowadźcie kogoś, kto o tym nie wie i to zrobi. Po prostu, o tak.
i wiecie co, wiele razy w życiu tak się <laughs> u mnie w życiu zdarzyło, że tak właśnie było. Przyszedł ktoś, kto nie wiedział, że tego się po prostu nie da zrobić, albo coś tam, nagle otwierasz oczy, kurczę, on to zrobił, nie? Wiecie, kto jest najlepszym wynalazcą czegoś, co można by sobie usprawnić? Wiecie? Leń. Leń, najgorszy leń, śmierdzący, jak to się mówi, przyjdzie, żeby jak najmniej się narobić, ułatwi sobie pracę, żeby zrobić to jak najszybciej. To są właśnie wynalazki <laughs> uważane przez największych leni, dlatego trzeba też to doceniać. <laughs> Dobra, ale się zapędziłem. Słuchajcie, myślę, że już w przyszłym tygodniu pojawi się film z jakichś pierwszych testów. Pojadę sobie gdzieś, no i w końcu może się wybiorę na jakąś dłuższą wycieczkę gdziekolwiek, bo przecież, kurde, mam tyle, słuchajcie, tych nagrywek. Co chwila coś nagrywam, jakieś co chwila testy. Jeszcze mam test w 750 tej przekładniówki. Jeszcze muszę nakręcić film z montażu. Tam też chcę nakręcić taki krok po kroku. <laughs> Już będę musiał rozbebeszyć swojego kanca, którego mam, którego też niedawno zrobiłem. No i przezbroję go na 750, zobaczymy, jak to będzie. No i mówię, testy tu, testy tam. No nie mam kiedy pojechać, ale w końcu pojadę. Jak myślę, że w styczniu mi się już uda, po nowym roku raczej, bo do grudnia to raczej nie dam rady. Dobra, mniejsza o to. Jeszcze przypomnę Wam Podręcznik użytkownika Alfine 8, 11 dostępny na mojej stronie marcinmarcin.pl, możecie sobie zerknąć. Macie tam też do ściągnięcia oprogramowanie do modyfikacji oprogramowania właśnie w sterowniku. No, różne tam instrukcje LCD 8, LCD 3, możecie sobie ściągnąć, zobaczyć. No dobra, to by było na tyle w tym odcinku, słuchajcie. Mam nadzieję, że to jest ostatnia już taka grubsza przeróbka w Cubie i już w końcu zajmiemy się jakimiś jazdami. Sam jestem ciekaw, jak ten silniczek współgra, słuchajcie, z tym piastą. Jeżeli chcecie sobie zakupić taki silniczek właśnie 750 albo 500 lub 350 MIDA, to zapraszam Was na stronę akubike.com, gdzie właśnie dokonacie zakupu. Jest to polska firma, słuchajcie, macie gwarancję na te silniczki w Polsce, realizowane właśnie przez sklep, niczym się nie martwicie, coś się dzieje, odsyłacie i gwarancję macie od razu na miejscu, bez wysyłania gdziekolwiek, jeśli do Chin albo gdzieś tam. W sklepie możecie też kupić sobie huby, jak ktoś lubi, no i wszelkie akcesoria potrzebne do konwersji roweru. Także serdecznie zapraszam, wejdźcie sobie na akubike.com i ogarnijcie ofertę. A my będziemy już kończyć. Słuchaj, zanim odejdziesz, drogi widzu, koniecznie zasubskrybuj mój kanał, bo widzę, że słuchajcie, dużo ludzi, kto komentuje moje filmy, nie zasubskrybowało jeszcze kanału. Dla Ciebie to jest chwila, kliknięcie, a dla mnie to bardzo wiele, jeżeli chodzi o zasięgi moich filmów. Także kliknij w napis subskrybuj, no i koniecznie kliknij w dzwoneczek. Będziesz wtedy powiadamiany o każdym kolejnym filmie pojawiającym się na moim kanale. Nie stracisz niczego. No dobra, widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!